W trakcie naszego pielgrzymowania do tronu Matki Bożej na Jasną Górę w tym roku tak szczególnie poznajemy, może niejako na nowo, wielkich pielgrzymów nadziei. Dzisiejszym naszym takim pielgrzymem jest święty Paweł. Tak się składa, że w czasie pontyfikatu papieża Benedykta XVI miał miejsce wyjątkowy czas w Kościele, który był poświęcony osobie świętego Pawła. Od 29 czerwca 2008 roku do 29 czerwca 2009 przeżywaliśmy wówczas rok świętego Pawła. Jak mówił Benedykt XVI, rok ten miał sprzyjać uczeniu się od świętego Pawła, uczeniu się wiary, uczeniu się Chrystusa i wreszcie uczeniu się słusznej drogi życia. Stąd chciałbym, aby tak mocno na tej konferencji wybrzmiały pewne myśli Benedykta XVI wygłoszone w ramach katechez środowych poświęconych świętemu Pawłowi. Pozwoli nam to odkryć głębię życia świętego Pawła, ale również przypomnieć nam nauczanie następcy świętego Piotra, który po świętym Janie Pawle II prowadził wspólnotę Kościoła do zbawienia. W naszym zamyśleniu istotne będą również myśli z ostatniej encykliki papieża Franciszka. Podczas pierwszej katechezy o świętym Pawle Benedykt XVI przypomniał: Apostoł Paweł, postać wybitna i niemal niemożliwa do naśladowania, w każdym razie inspirująca, jawi się nam jako przykład całkowitego oddania Panu i Jego Kościołowi, a także wielkiego otwarcia się na ludzkość i jej kultury. Słusznie więc przyznajemy mu szczególne miejsce nie tylko w naszym kulcie, ale i w staraniach, by zrozumieć to, co ma on do powiedzenia także nam, współczesnym chrześcijanom. Przeżywany obecnie rok jubileuszowy myślę, że jest dla każdego z nas doskonałą okazją, by zatrzymać się nad swoim życiem, tak jak to zrobił święty Paweł. Zatrzymać się i spojrzeć na to, co duchowe i cielesne w sobie. Święty Paweł zostawił to, co złe, to, co tragiczne i poszedł za Bogiem, wyznając w liście do Galatów: teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Co wiemy o świętym Pawle, pielgrzymie nadziei? Nie sposób jest powiedzieć wszystko, ale spróbujmy wskazać to, co dla nas w tym czasie może być istotne. Papież Benedykt XVI W drugiej katechezie poświęconej świętemu Pawłowi, wygłoszonej 27 sierpnia 2008 roku, powiedział: Urodził się w Tarsie w Cylicji. Będąc Żydem z diaspory, Paweł mówił po grecku, chociaż nosił imię pochodzenia łacińskiego, wywodzące się zresztą przez asonans z hebrajskiego Saul, Saulos, i miał obywatelstwo rzymskie. Tak więc Paweł był człowiekiem z pogranicza trzech różnych kultur: rzymskiej, greckiej, żydowskiej, i być może również z tego względu był gotów na owocną wymianę z całym światem, na pośredniczenie między kulturami, na prawdziwy uniwersalizm. Nauczył się również rzemiosła, być może od swojego ojca, i zajmował się wyrabianiem namiotów. Gdy miał 12-13 lat, Paweł opuścił Tars i udał się do Jerozolimy, gdzie kształcił się u stóp rabbiego Gamaliela Starszego, wnuka wielkiego rabbiego Hillela, zgodnie z najsurowszymi normami faryzeizmu, nabierając wielkiej żarliwości dla Mojżeszowej Tory. Idąc dalej, w Dziejach Apostolskich czytamy: Szaweł ciągle jeszcze siał grozę i dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić i przyprowadzić do Jerozolimy mężczyzn i kobiety, zwolenników tej drogi, jeśli by jakiś znalazł. Gdy zbliżał się już w swojej podróży do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba, a gdy upadł na ziemię, usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie, powiedział, a on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. Ludzie, którzy mu towarzyszyli w drodze, oni mieli ze zdumienia. Słyszeli bowiem głos, lecz nie widzieli nikogo. Szaweł podniósł się z ziemi, a kiedy otworzył oczy, nic nie widział. Wprowadzili go więc do Damaszku, trzymając za ręce. Przez 3 dni nic nie widział i ani nie jadł, ani nie pił. W Damaszku znajdował się pewien uczeń imieniem Ananiasz. Ananiaszu, przemówił do niego Pan w widzeniu, a on odrzekł: Jestem, Panie. A Pan do niego: Idź na ulicę prostą i zapytaj w domu Judy o Szawła z Tarsu, bo właśnie się modli. I ujrzał w widzeniu, jak człowiek imieniem Ananiasz wszedł i położył na nim ręce, aby przejrzał. Panie, odpowiedział Ananiasz, słyszałem z wielu stron, jak dużo złego wyrządził ten człowiek świętym Twoim w Jerozolimie. I ma on także władzę od arcykapłanów więzić tutaj wszystkich, którzy wzywają Twego imienia. Idź, odpowiedział mu Pan, bo wybrałem sobie tego człowieka za narzędzie. On zaniesie imię moje do pogan i królów i do synów Izraela.
I pokażę mu, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla mego imienia. Wtedy Ananiasz poszedł, wszedł do domu, położył na nim ręce i powiedział: Szawle, bracie, Pan Jezus, który ukazał ci się na drodze, którą szedłeś, przysłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Natychmiast jakby łuski spadły z jego oczu i odzyskał wzrok i został ochrzczony, a gdy nakarmiono, odzyskał siłę. W podróży do Damaszku zmartwychwstały Chrystus ukazuje się jako wspaniała światłość i przemawia do Szawła, zmienia jego sposób myślenia i samo jego życie, mówił Benedykt XVI. Blask zmartwychwstałego oślepia go. W ten sposób również na zewnątrz ujawnia się to, co stanowiło jego wewnętrzną rzeczywistość, jego ślepota na prawdę, na światło, którym jest Chrystus. A potem jego definitywne tak, powiedziane Chrystusowi podczas chrztu, na nowo otwiera mu oczy, sprawia, że rzeczywiście widzi. Święty Paweł został przemieniony nie przez jakąś ideę, lecz przez wydarzenie, przez przemożną obecność zmartwychwstałego, w którą nigdy nie będzie już mógł powątpiewać, bo tak bardzo owo wydarzenie, spotkanie było oczywiste. Zmieniło ono w sposób zasadniczy życie Pawła. Z prześladowcy stał się gorliwym apostołem Chrystusa, a stało się to nie dzięki własnym przemyśleniom, lecz w wyniku doniosłego wydarzenia, spotkania ze zmartwychwstałym. Gdy całym sercem otworzył się na Chrystusa, zyskał zdolność do prowadzenia szerokiego dialogu ze wszystkimi, mógł stać się wszystkim dla wszystkich. Dzięki temu mógł rzeczywiście być apostołem pogan. I dalej papież postawił pytanie, a teraz zastanówmy się, co to oznacza dla nas. Znaczy to, że również dla nas chrześcijaństwo nie stanowi jakiejś nowej filozofii albo nowej moralności. Jesteśmy chrześcijanami tylko wówczas, gdy spotykamy Chrystusa. Oczywiście nie ukazuje się On nam w sposób tak przemożny, świetlany, jak Pawłowi, któremu ukazał się, by uczynić go apostołem wszystkich narodów. Ale również my możemy spotkać Chrystusa, czytając Pismo Święte, na modlitwie w życiu liturgicznym Kościoła. Możemy dotknąć serca Chrystusa i poczuć, że On dotyka naszego. Jedynie dzięki osobistej relacji z Chrystusem, jedynie dzięki spotkaniu ze zmartwychwstałym stajemy się naprawdę chrześcijanami. W ten sposób otwiera się nasz umysł, otwiera się cała mądrość Chrystusa i całe bogactwo prawdy. Święty Paweł przed spotkaniem ze zmartwychwstałym Panem był prześladowcą chrześcijan. Brutalnie ich mordował. Może twoje życie poniekąd przypomina życie świętego Pawła. Choć fizycznie pewnie nie mordujesz osób wierzących, ale może w inny sposób prześladujesz te osoby, na przykład poprzez wyśmiewanie, oczernianie. Czas pielgrzymki też jest dobrym momentem do zastanowienia się również i nad tą kwestią swojego życia.
Święty Paweł stał się apostołem pogan, przez to również stał się pielgrzymem nadziei, bo niósł innym nadzieję zmartwychwstania. Podczas podróży misyjnych niósł innym sens życia w perspektywie życia w bliskości Boga. By stać się pielgrzymem nadziei, trzeba zajrzeć do swojego serca. By doświadczyć działania Boga, trzeba zajrzeć do swojego serca. Uświadomić sobie, że Bóg nas umiłował. Papież Franciszek w encyklice o miłości ludzkiej i Bożej Serca Jezusa Chrystusa, opublikowanej w 2024 roku, na samym początku tego dokumentu zatytułowanego Dilexit Nos, umiłował nas, przywołał słowa świętego Pawła z listu do Rzymian. Napisał: umiłował nas, mówi święty Paweł, odnosząc się do Chrystusa. Abyśmy odkryli, że od tej miłości nic nie zdoła nas odłączyć. Paweł stwierdzał to z przekonaniem, ponieważ sam Chrystus zapewnił o tym swoich uczniów. Ja was umiłowałem. Powiedział nam także, nazwałem was przyjaciółmi. Jego otwarte serce uprzedza nas i czeka bezwarunkowo na nas, nie stawiając żadnych wstępnych wymagań, aby móc nas kochać i ofiarować nam swoją przyjaźń. On pierwszy nas umiłował. Dzięki Jezusowi myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Dalej Franciszek pisze, że serce jest jednocześnie miejscem szczerości, w którym nie można oszukiwać ani udawać. Zwykle wskazuje na prawdziwe intencje, na to, co naprawdę myślimy, w co wierzymy, czego naprawdę pragniemy oraz na sekrety, których nikomu nie zdradzamy. Krótko mówiąc, na nagą prawdę. Chodzi o to, co nie jest pozorem ani kłamstwem, lecz jest autentyczne, prawdziwe, całkowicie osobiste. W sercu rozgrywa się wszystko. Tam nie liczy się to, co pokazujemy na zewnątrz, ani to, co ukrywamy. Tam jesteśmy sobą. I to jest podstawa każdego rzetelnego planu dla naszego życia, ponieważ nie można zbudować nic wartościowego bez serca. Pozory i kłamstwa oferują jedynie pustkę. Przywołajmy znowu te Pawłowe słowa. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. We wchodzeniu w głąb serca warto stawiać pytania, o których pisze Franciszek. Zamiast szukać powierzchownej satysfakcji i odgrywać rolę przed innymi, najlepiej jest pozwolić, aby pojawiły się pytania, które mają znaczenie. Kim naprawdę jestem? Czego szukam? Jaki sens chcę nadać swojemu życiu, moim wyborom czy działaniom? Dlaczego i w jakim celu jestem na tym świecie? Jak będę oceniać moje życie, gdy dobiegnie ono końca? Jakie znaczenie chciałbym, aby miało wszystko, co przeżywam? Kim chcę być wobec innych? Kim jestem przed Bogiem? Te pytania prowadzą mnie do mojego serca.
Przed Bogiem zawsze mamy stawać w prawdzie i pozwalać, aby działał w naszym życiu. A Jezus zawsze poszukuje, zawsze jest blisko, nieustannie otwarty na spotkanie. Kontemplujemy Go, gdy zatrzymuje się, aby porozmawiać z Samarytanką przy studni, gdzie przychodziła czerpać wodę. Widzimy Go, gdy późno w nocy spotyka Nikodema, który bał się pokazać razem z Jezusem. Podziwiamy Go, gdy bez zażenowania pozwala nierządnicy umyć sobie nogi, gdy mówi prosto w oczy do cudzołożnej kobiety: i ja ciebie nie potępiam. Albo gdy mierzy się z obojętnością swoich uczniów i z czułością pyta niewidomego przy drodze: co chcesz, abym ci uczynił? Chrystus pokazuje, że Bóg jest bliskością, współczuciem i czułością. Jeśli kogoś uzdrawiał, wolał podejść bliżej. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go, ujął ją za rękę, dotknął ich oczu. I zatrzymywał się nawet, aby uzdrowić chorych własną śliną, jak matka, aby nie czuli, że jest obcy w ich życiu, gdyż Pan potrafi obdarzyć pieszczotą. Czułość Boga. Ofiaruje nam swoją miłość z czułością, jest blisko nas i swą bliskość daje nam odczuć nawet w najdrobniejszych sprawach. Ponieważ trudno nam zaufać, bo zostaliśmy zranieni przez tak wiele fałszu, agresji, rozczarowań. On szepcze nam do ucha: ufaj synu, ufaj córko. Chodzi o przezwyciężenie strachu i zrozumienie, że z Nim nie mamy nic do stracenia. Do Piotra, który nie ufał, Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś? Nie bój się, pozwól mu podejść blisko ciebie i usiąść obok ciebie. Możemy wątpić w ludzi, ale nie w Niego. I nie zatrzymuj się z powodu swoich grzechów. Pamiętaj, że wielu grzeszników zasiadło wraz z Jezusem do stołu, a On nie gorszył się żadnym z nich. Elity religijne narzekały i traktowały Go jako żarłoka i pijaka, przyjaciela celników, grzeszników. Kiedy faryzeusze krytykowali tę jego bliskość z osobami postrzeganymi jako ludzie niskiego statusu lub grzesznicy, Jezus mówił im: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Święty Paweł, gdy był w drodze do Damaszku, doświadczył łaski spotkania z Bogiem. My jesteśmy w drodze na Jasną Górę. Również i ciebie w tym czasie Bóg może dotknąć, chociażby poprzez słowo, Eucharystię, spotkanie z drugim człowiekiem. Ten sam Jezus czeka dziś, abyś umożliwił Mu oświecić twoje życie, podnieść cię, napełnić ciebie Jego mocą. Przed śmiercią powiedział do swoich uczniów: nie zostawię was sierotami, przyjdę do was, jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie widział, ale wy mnie widzicie. On zawsze znajduje sposób, aby objawić się w twoim życiu i byś mógł go spotkać. Tak samo jak miało to miejsce w życiu świętego Pawła.
Jak święty Paweł spróbuj być apostołem Chrystusa, apostołem pogan, pielgrzymem nadziei. Niech na zakończenie naszego zamyślenia wybrzmią słowa Benedykta XVI. Prośmy Pana, który pozwolił Pawłowi zobaczyć swoją światłość i usłyszeć słowo oraz dotknął głębi jego serca, aby pozwolił również i nam zobaczyć światło, aby Jego słowo poruszyło również nasze serca i byśmy także my mogli dać dzisiejszemu światu światło Ewangelii i prawdę Chrystusa, których pragnie.